Kurczę, wybrałem się na spacer nieposmarowany i już czuję, jak mnie pali, 5 minut. Musimy Hanka, o, jak ładnie posmarować. No naprawdę to słońce tu jest tak palące. A jest fajnie, przyjemnie, bo jest wiatr dzisiaj. Wieje ładnie i jest to zdradliwe dla mojej cery.
To jeszcze?
To rośnie, no.
Ja zakręcę to.
Mi to do kieszeni dajesz?
Nie, wyciągam to. Dobra, chodź, bo jak na...
To są łódki, którymi są wożone wycieczki. A tu mamy lokalesów, którzy tu muszą obsługa tych łódek. Tam w oddali widać nowe molo, które zostało wybudowane przez ten rok. Tutaj nas nie było. I chyba stamtąd też wycieczki nowe odpływają. Więc się to tutaj wszystko tak rozwija turystycznie, że bardzo, bardzo pozytywnie dla nas. Tam w oddali widać, jak turyści na nurkowanie prawdopodobnie płyną, będą płynęli. Nasza plaża Bavaro. Tak, i przypłynęli turyści z nurkowania. Teraz przybliżę, o. Patrzcie, i takie wycieczki tutaj są organizowane. Na różne sposoby turystów zachęcają. Nurkowania, jakieś, nie wiem, koralowce, jakieś szklane dna w łódkach. Tak to mniej więcej wygląda. Że jak ktoś będzie w Bavaro, będzie chciał ponurkować, to tutaj macie namiar. Water Falls i możecie kupić taką wycieczkę. Tu mamy na plaży no, knajpki różne, drink bary, takie ogólnodostępne. Także wszystko to się dzieje tutaj na naszej plaży Bavaro. O.
Można sobie jakiegoś drineczka wypić, coś zjeść. O, wszystko się to dzieje przy plaży. Tutaj w dali tam mamy ten budynek biały, to jest przy plaży, to jest tutaj znany na pewno turystom Wola Hotel, Wola Bavaro. I jest po remoncie. I widzicie tam u góry, na tym dachu zrobili taki fajny basen. Ja to może przyciągnę trochę. O, patrzcie. A tutaj tak może tego nie widać. Z tej strony może. O, widzicie, tu jest basen, jest na dachu. Fajnie, oczywiście jest to wszystko dostępne. Można sobie tutaj przyjść. Oczywiście trzeba tam coś zamówić. Tam jest u góry knajpa na dachu, obok tego basenu i tam sobie można, nie trzeba mieszkać w hotelu. Czekajcie, bo cholera jasna. O, teraz widać. To można normalnie wejść, tylko trzeba coś zamówić oczywiście, jakieś tam, nie wiem, piwko, wodę czy cokolwiek. I można sobie tam siedzieć i korzystać z tego basenu. No to jest taki jeden z budżetowych hoteli tutaj na Dominikanie. Na wschodnim wybrzeżu oczywiście. Bo jeszcze jest też Wala Bayahibe, też jest taki hotel. Albo Iberostar Bayahibe podobny. I ten hotel jest bardziej tam na południowym wybrzeżu. Z drugiej strony. Znowu knajpa. Zobaczcie. W hotelu też ogólnodostępne restauracje. Także wszystko, wszystko, wszystko jest na miejscu. Tu apartamenty. No a tutaj plaża ogólnodostępna. To wszystko tutaj to są plaże już ogólnodostępne, gdzie, znaczy ogólnodostępne, gdzie jest dojście po prostu z miasta, z Bavaro, nie trzeba przez hotele przechodzić, tylko po prostu są wejścia takie publiczne. Jest tu, generalnie z plaż można korzystać, no z każdej plaży można korzystać, tylko nie ma dojścia po prostu do niej. Albo trzeba dojść plażą daleko, a tutaj jest dojście właśnie z Bavaro, tam z centrum i można z tych plaż korzystać. Tu też mamy jakieś sklepy na plaży. <clears throat> Tutaj też mamy plaże publiczne, gdzie właśnie są dojścia z Bavaro. Można sobie po prostu dojść tutaj do plaży, tu się rozłożyć i te wszystkie leżaki, parasolki to jest do użytku tutaj prywatnego, tego osiedla, to są same apartamenty, tutaj apartamentowce. Ale z plaży generalnie nie ma problemu, można korzystać. Tu mamy taki shopping center.
Przybliżę też. O. Można też zrobić zakupy, jakieś tam ciuszki, fatałaszki. Też oczywiście restauracja. No, my generalnie korzystamy tutaj z tej plaży. Jeszcze tam trochę dalej pod tymi palmami, za shopping centerem. O, za shopping center. Z tej plaży korzystamy. Doleciały z nami leżaczki, które mamy prywatne swoje, rozkładane, które sobie nosimy na plażę. No, mamy na plażę bardzo blisko, 3 minuty piechotą. Mamy też u nas tam w rezydencji, tam mamy też basen, z którego korzystamy, ale my wolimy naturę. Więc korzystamy, chodzimy na plażę. Teraz się pójdziemy wykąpać do oceanu, bo woda ciepła, jak zupa. No i oczywiście słona. Także mamy darmową solankę. Ja wam pokażę leżaki, które przyleciały z nami. Kupiliśmy cztery takie leżaczki. Dwa są takie plażowe, niskie leżaki. Dwa kupiliśmy do kampera, a dwa mamy tutaj, które już staną tutaj na Dominikanie. No bo to jest wygodne, ja lubię na leżaczku sobie leżeć. Woda w oceanie ciepła, bardzo ciepła. Podejrzewam, że gdzieś ma z 26 pod 30 stopni. Wiadomo, że jak się wchodzi z takiego skwaru do tej wody, to troszkę taki dyskomfort jest termiczny, ale naprawdę woda jest bardzo ciepła. Ja w jednym dniu przyniosę tutaj z zegarkiem moim fantastycznym, gdzie mogę zmierzyć temperaturę i zobaczymy, jaką temperaturę ma woda. No a teraz już idę, bo to jest tutaj nasza plaża, znaczy nasza, w cudzysłowie nasza plaża, którą my tutaj sobie chodzimy. To są takie włoskie apartamenty, to się nazywa Las Corales i my tu korzystamy z cienia tych palm, bo najważniejsze na Dominikanie, na plaży to znaleźć cień, a nie słońce. No, trzeba tu troszeczkę inaczej do wszystkiego podchodzić. Przynajmniej my tak podchodzimy na odwrót niż na naszym polskim morzem, gdzie szukamy słońca i miejsca nasłonecznionego najbliżej wody. No to tutaj staramy się szukać cienia. Wszystko się od cień tutaj rozbija. Bo w słońcu to, patrzcie, ile ludzi jest w słońcu, a ile leżaków jest w cieniu. O, to wszystko tutaj.
O, tu mamy nasz grajdołek plażowy. Leżaczki właśnie nasze, które z nami przyleciały. I tak sobie ogarniamy w cieniu, pięknie. A powiem wam, że w tym cieniu też naprawdę opala. O. Także tak to mniej więcej wygląda. Nasz grajdoł. I sobie siedzimy tutaj i spoglądamy na ocean. A teraz idę się kąpać.